Dzisiaj poznamy kroki walca angielskiego. Zaczynamy prawą nogą do przodu, od pięty. Raz. Lewa noga kontynuuje ruch do boku. Dwa. I przysuwamy prawą nogę do lewej. Trzy. Zmieniając ciężar ciała. Teraz lewa noga do tyłu. Raz. Kontynuujemy do boku. Dwa. I trzy. Przyciągamy stopę. I łączymy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Czyli nasze kroki budują nam kwadrat. I to, co zawsze mówię, proste plecy, korona na głowie. Teraz obrót w prawo, tak? Czyli prawa noga kontynuuje ruch. Mamy krok do przodu, raz. I teraz przesuwamy ciało na prawą stronę, lewą stopą, dwa i trzy, łączymy ze zmianą ciężaru ciała. Lewa noga tył. Dalej za prawą ręką widzimy nową ścianę. Raz, dwa na nową ścianę i trzy łączymy. Znowu za prawą ręką, prawa noga przód, raz, dwa i trzy i lewa noga tył, za prawą ręką, raz, dwa, trzy. Mamy obrót w prawo. I raz, dwa, trzy i lewa, dwa, trzy i prawa, dwa, trzy i lewa, dwa, trzy. Tą samą sekwencję można zrobić obrotem w lewo, czyli musimy nauczyć się wszystkiego tego samego od lewej nogi, czyli lewa noga do przodu po małym kwadracie. Raz, w prawo, dwa, na trzy zmieniam. Tam była lewa w tył, teraz jest prawa w tył. I raz, do boku i łączę. I mamy mały kwadrat od lewej nogi. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. I obracamy teraz za lewą ręką, czyli lewa noga przód. Raz, do boku dwa i trzy łączę, mam nową ścianę. Prawa tył. Raz, dwa, trzy i lewa przód. Raz, dwa, trzy. Prawa tył. Raz, dwa, trzy.
Żeby zmienić z prawej nogi na lewą, potrzebny jest nam krok zmienny. Krok zmienny robimy tak, jakby to była pierwsza część małego kwadraciku, czyli od prawej nogi raz, dwa, trzy. I normalnie następowałaby lewa noga w tył, ale jeżeli mamy zmienić nogę, to mamy lewą nogę, ale teraz do przodu, czyli raz, dwa, trzy. Czyli krokiem zmiennym możemy się przesuwać do przodu lub do tyłu. I jeszcze raz zrobimy dwa do przodu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I możemy robić do tyłu, czyli prawa tył. Raz, dwa, trzy, lewa tył. Raz, dwa, trzy, prawa tył. Raz, dwa, trzy i lewa, dwa, trzy. Jeszcze raz. Cztery zmienne do przodu od prawej, cztery zmienne do tyłu od prawej. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa i tył. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. No i teraz łączymy prawą stronę z lewą stroną. Od prawej mały kwadrat, od prawej obrót w prawo, krok zmienny i wszystko na lewą stronę. Od prawej nogi. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jeszcze jeden kwadrat, raz, dwa. Obrót w prawo. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Krok zmienny, hop. I mamy lewą nogę od lewej do przodu. Raz, dwa, trzy, kwadrat w miejscu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa i w lewo. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i z lewej zmień na prawą. I zaczynamy całą choreografię wtedy od początku. I to były kroki walca angielskiego, obrót w prawo i obrót w lewo, połączony krokiem zmiennym.